Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Hollywood!
Peppa i jej rodzina są w Ameryce i jadą do Hollywood.
Czy już prawie jesteśmy na miejscu?
Nie mam pojęcia. Stańmy i spójrzmy na mapę.
No, no, a co my tu mamy?
Oto kolejna pani królik.
Czy wszystko w porządku, pani królik?
Wie pan, że można stanąć na autostradzie tylko w nagłym wypadku?
Ale to jest nagły wypadek.
Wygraliśmy bilet i zagramy w nowym filmie Superziemniaka. Warzywa w kosmosie.
Więc musimy dostać się do Hollywood.
Och, a to w takim razie skręćcie w prawo i jedźcie przed siebie, aż zobaczycie gwiazdy.
Ale teraz jest dzień.
Te gwiazdy nie są na niebie, są na ziemi.
O,
Dziękujemy, pani królik.
Na razie.
Teraz musimy szukać gwiazd. Gwiazda!
George zobaczył gwiazdę.
I jeszcze jedna gwiazda.
Na chodniku jest całe mnóstwo gwiazd.
A tam jest super ziemniak.
Czy jestem ptakiem? A może samolotem? Nie! Jestem ziemniakiem!
A ja jestem placuszek.
A ja jestem świnka Peppa.
Wygraliśmy bilet i wystąpimy w filmie.
Warzywa w kosmosie!
To zapraszamy do studia! Mamy film do nakręcenia.
Oto studio filmowe.
Tutaj kręcimy nasz nowy film.
Wow, jakbyśmy naprawdę byli w kosmosie.
To prawda! Pora przebrać was w kostiumy.
Peppa i jej rodzina zostali przebrani za brokuły.
<laughs> Śmiesznie wyglądasz, mamo brokule.
I ty też, Peppo Brokule.
Cii, nie ma gadania na planie! Za chwilę zaczniemy kręcić mój film. Warzywa w kosmosie! Światła! Kamera! Akcja! Uwaga! Galaktyka została przejęta przez grupę niesfornych marchewek.
Tylko nie marchewki!
Tak, to grupa niesfornych marchwi, a ja, Superziemniak, przybyłem tu, by uratować świat!
I ja, Placuszek, uratuję świat z tobą!
Mm, a my co robimy?
Wy jesteście warzywami w kosmosie. Musicie bić brawo, gdy my ratujemy, świat!
Ratujemy
O, no dobrze.
A jak chcecie uratować świat, superziemniaku?
E, no cóż, tego jeszcze nie wiemy. O nie! Liczna grupa niesfornych marchewek zniszczy wszechświat!
Gdyby tylko dało się ich jakoś pozbyć!
A może zjemy te marchewki?
Jest ich za dużo!
Halo! Dzień dobry!
A to co?
Na plan wpadły fanki. Zobaczyć placuszka.
To pani Królik, pani Królik, pani Królik i pani Królik.
Hurra! Przyszły pani Królik!
Postanowiłyśmy wziąć urlop tak dla odmiany.
Musiałyśmy zobaczyć placuszka. To nasza ulubiona gwiazda filmowa zrobiona ze skrobi ziemniaczanej.
<laughs> Jesteście przemiłe.
E, a pomożecie nam uratować wszechświat?
Musimy zjeść marchewki.
Pewnie, króliki uwielbiają marchewki.
Zostawcie trochę dla mnie. Też uwielbiam marchewki.
Patrz, przyszła nasza pani królik.
Mmm, pyszne.
Udało się! Wszechświat został uratowany!
Hurra!
To dzięki śwince Peppie!
I dzięki wszystkim paniom królik.
Żaden problem! Właściwie przyjechałam zabrać was do domu.
O, już tak szybko? Na razie wszystkim!
Pa! Dobrze się bawiłaś w Ameryce, Peppo?
Tak, było fantastycznie!
A najlepszy moment?
Najlepszy moment to... Każdy moment!
Peppa wspaniale bawiła się w Ameryce.
<laughs> Świnka Peppa. <laughs> Świnka Peppa. <laughs> Świnka Peppa. <laughs>